Kto ma najlepszych kibiców? P! Kto ma najlepszych kibiców? Brawo, dziewczyny!
Mimo tak wspaniałych kibiców i głośnego dopingu drużynie Sandomierskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej nie udało się wygrać turnieju piłki nożnej zakładów pracy o Puchar Burmistrza Sandomierza. Po okazały puchar sięgnęli strażacy z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej i to oni będą się cieszyć przez najbliższy rok mianem najlepszego zakładowego zespołu w królewskim mieście.
Najważniejsze, że znaleźli chwilę czasu, e, poświęcili wolnego popołudnia, żeby zintegrować się, bo to są jednostki organizacyjne miasta. E, spędzić miło sobotne popołudnie. Pogoda nam dopisuje, nie jest ani za ciepło, ani za zimno, może deszczu nie będzie, a nawet jeśli będzie, to odrobinę piłka dostanie poślizgu, będzie, będzie więcej pięknych goli i to jest ważne. Zabawa i sport.
Na pierwszą w takim składzie zabawę i emocje sportowe, te na murawie i te na trybunach, zaprosił firmy i instytucje Sandomierski Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
No nie przypominam sobie, żeby wcześniej się odbywały, ale chcemy też zaangażować jako MOSiR firmy takie działające na terenie miasta Sandomierza, czy które y, tutaj mają swoje siedziby. Właśnie poprzez sport, rekreację organizujemy taki turniej firm i działamy.
Panie dyrektorze, czemu, czemu ma ten turniej służyć? Jaki cel chce, chcieliście osiągnąć, chcecie osiągnąć?
Znaczy przede wszystkim to jest integracja, przede wszystkim propagowanie sportu, no i żebyśmy się mogli spotykać.
To jest bardzo dobry pomysł. Poznajemy tutaj zawodników innych drużyn, innych firm, które pracują na terenie Sandomierza. Bardzo fajna inicjatywa.
Z możliwości spotkania skorzystało sześć firm. Po zaciętej rywalizacji na najwyższym stopniu podium stanęła drużyna Komendy Powiatowej P S P w Sandomierzu.
Zabawa, można poznać ludzi, przede wszystkim poprawić kondycję fizyczną i ogólnie, ogólnie, no, ogólnie, ogólnie dobra zabawa jest, tak?
Strażacy z kondycją chyba problemów mieć nie powinni.
No nie powinni mieć, ale zawsze trzeba tą kondycję podtrzymywać, prawda? I każda okazja jest dobra, szczególnie tego typu e, imprezy, tego typu zawody, gdzie widać, że jest dużo, dużo młodzieży, dużo dzieci i to propaguje zdrowy tryb życia.
Nie było problemu z, ze skompletowaniem licznego składu?
No problemów nie było, wręcz bym powiedział, że y, mieliśmy problemy, kogo nie wziąć.
Problemów ze skompletowaniem składu nie miało też Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej. Jego prezes podkreślił, że to wynik dobrej atmosfery w zakładzie pracy.
Jeżeli jest dobra atmosfera w pracy, to przychodzą ludzie się bawić, pograć, pokibicować. O to właśnie w tym wszystkim chodzi. Tak jak powiedział na początku burmistrz, pożyczył nam dobrej zabawy.
Przedsiębiorstwo wygrało pozakonkursową rywalizację na najlepszych kibiców.
Jest niespodzianka dla mnie, nie wiedziałem, że tak się dziewczyny przygotowały. Super sprawa.
Tę super sprawę zagwarantowały panie, które zadbały o specjalne stroje, hasła do skandowania, mnóstwo uśmiechu i radości.
Jest nas mało w pecu, bo specyfika pecu jest stricte męska, jeżeli chodzi o zawody. Nas jest kilka, zebrałyśmy się i postanowiłyśmy wesprzeć na, naszych mężczyzn. Mamy tych haseł z dziesięć i nie użyłyśmy jeszcze wszystkich.
A jak, jak się bawicie? Bo piłkarze...
No świetnie się bawimy, świetnie się bawimy.
A jak oceniacie grę swoich pupilów?
No wspaniale, trzymaliśmy kciuki.
Kciuki za swoją drużynę trzymali też kibice Robsona.
Kibicujemy naszej drużynie, kibicujemy Robsonowi, ale i wszystkim pozostałym. Dobrze się bawimy.
Mimo że turniej z założenia był formą zabawy, rekreacji, to zespoły miały specjalne treningi.
Chłopaki trenowali, przygotowywali się, e, zamawialiśmy specjalnie ubrania.
Były delikatne przygotowania w ostatnim tygodniu, ale to tak wszystko bardzo amatorsko, tak jak zresztą widzicie na załączonym obrazku. Są drużyny o wiele lepsze, które, które trenują, nawet podobno niektórzy to i całe lata, cały, cały, cały rok i w zimę.
Kłopotami kadrowymi tłumaczył burmistrz Sandomierza brak w turnieju zespołu z magistratu.
Po ostatnim występie ze starostwem, który wygraliśmy, pojawiło się wiele kontuzji i jeszcze musimy dojść do siebie.
Dyrektor MOSiR Jerzy Żyła zapowiedział, że następny turniej firm przygotuje dla drużyn kobiecych lub mieszanych. Jerzy Strzyż, S T V Info.